Kochani, zbliżamy się do Bogdanki i już zaraz fałda.
Hałda.
Hałda?
Hałda.
Dobra. <laughs> Moi są przyzwyczajeni do mojego przejęzyczenia. Zobaczcie, na pewno urosła od tamtego roku. Tak jak Wam pokazywałam nieraz u mnie na balkonie, świetnie ją widać. I, i ręka mi się telepie. A to już się zbliżamy. Bogdanka i kopalnia. Tam widać już napis. Serdecznie witamy. Nie wiem, czy zobaczycie. O. Czy coś będzie widać? O, widać. Ładnie. Ładna pogoda, więc można podziwiać widoki.
Witajcie, kochani! <laughs> A my jesteśmy dzisiaj na działce, jest super pogoda. Słoneczko świeci, chociaż trochę wieje, jest lekko chłodno. O, tu nasz domek. Później może się przejdziemy, albo już wracając, ojej, słońce. Wracając, zajdziemy nad jezioro, to zobaczycie jeziorko. A ja przygotowałam, mam przekąski, mam przygotowaną kawę, herbatę, więc troszkę posiedzimy, dopóki wszystkim się nie wynudzi i nie zacznie nam być zimno. Hmm. Tu jest nasza piaskownica. A tu zobaczcie, rododendron i już ma pierwsze pąki. W tamtym roku kwitna taki fiolet. Zobaczymy, jak w tym roku zakwitnie, bo podobno od nawożenia ma różne kolory. A fiolet był pierwszy raz w tamtym roku. To oczywiście już zabawki, rowerek. Stary Krystiana przywieźliśmy. I powiem wam, że trochę ludzi jest. I na działkach, i nad jeziorem. Więc jak nic, trzeba korzystać z pogody i gdzieś ruszać, bo tu możemy posiedzieć bez maseczek. Do zobaczenia później.
Ja mogę zobaczyć, jaka ta woda zimna?
Nie możesz zobaczyć, jaka ta woda jest zimna.
Dlaczego?
No. I jesteśmy już nad jeziorem Rotcze.
Tam, tam złoto. Tam jest woda, tam woda.
O.
Tam woda nie było złoto.
Kapsel.
O.
Albo nakrętka do słoika może.
No o co chodzi? Ten miejsce. O tamten miejsce.
Wojtuś u męża na rękach. Maja, Wojtuś, pomachaj! Nie, Wojtusie, kabanosy.
Mogę zobaczyć, jaka ta woda jest zimna.
Chwila przetrwania. Muszą być kabanosy na podróż. Musi być woda zimna, bo jest zimno.
Nie wiem, ale zobaczyć.
Teraz trochę ja się pokażę im.
No zimno.
Ludzie nie dojdą tutaj.
Tak jest.
Ładnie, wiecznie i czekamy tak o cicho.
Cicho.
Siedziałam na działce w takiej ciszy, tak się delektowałam. Mm, super było. No to teraz wam Krystian powie, czy ciepła woda. Synu, ciepła?
No dla mnie jest ciepło.
Dla ciebie ciepła. Wypłucz rączkę. <laughs> Nie rzucaj błotem. Zobaczcie. To już jest nasz następny dzień, wyjazd. Tak?
No jest zimne.
Ciepła woda, widzicie, można się kąpać. A tu zobaczcie, mapa przygotowana i zaraz wam... He, gdzie my jesteśmy? Tu mamy Urszulin, tu jest fajny targ, jest Grabniak, Jezioro Rotcze i tutaj nasze następne Uściwierz, Nadrybie, Łukie, Poleski Park Narodowy.
A gdzie, a gdzie Polski Park Narodowy?
Masz, kochanie, Poleski Park Narodowy.
A my tutaj byliśmy?
Tak byliśmy. Byliśmy na ścieżce.
Tutaj to my stąd o tak?
No nie, my taką ścieżkę nie przeszliśmy. O, byliśmy tutaj.
Aha.
Tutaj byliśmy. To jest takie bagienne jezioro. Ścieżka spławy, szlak. I aż tutaj, i gdzieś, i tutaj mamy muzeum z bardzo fajnymi atrakcjami wiejskimi, różne zwierzątka, rybki, co kiedyś było.
Trzy lata.
Więc może kiedyś nam się uda z Wojtkiem przejść, bo to długa ścieżka.
Czy my jesteśmy gdzieś...
Tak, tu jesteśmy.
Ale nie, my tutaj gdzieś mieszkamy?
Nie, tu, przy jeziorku, synu.
Ale, ale to nie byli...
Ale ja roz- mówię do telefonu.
A, a sorry, sorry.
<laughs> No, no i chciałam powiedzieć, że cień, y, tu to jest kładka całe, żeby przejść, więc z wózkiem na pewno się nie da. To już takie dziecko musi być typowo chodzące.
A my przecież ten, na rowerach byliśmy, pamiętasz?
Nie, rowery przyczepiliśmy tu do słupa i na piechotę szliśmy, kochanie.
A. A no tak, to się nie dało.
No, zobaczcie, jaki widok.
A czy my jakby tutaj mieszkamy? Myślę, że to troszkę dłużej.
No nie.
Oj, to stoi.
I tu już z lotu ptaka, zobaczcie nasze jeziorko.
Teraz musisz zobaczyć, czy jest nasz dom.
Yy, huh. To pewnie to jest nasze mole, maolo. Tu ktoś już zarysował. Trochę liczb w jeziorku. No, Krystianek, gdzie je?
Tak, jak to jest ten bar, to my powinniśmy tutaj, tak?
Tak. Nie, następna alejka, kochanie.
To?
Tu masz ten staw.
A tak, to jest ten staw, czyli to wy...
Czyli tu prosto.
I tutaj powinno się skręcić.
I nasza działka czwarta.
Czyli o to?
Tak, dokładnie. No, akurat na samym końcu udało nas się zmieścić. <laughs> Tu jest taki staw prywatny. Tu jest bardzo dobra jedzonko, pizza. A tam dalej, tak, to jest zielona chata.
Nie. Ale nie, to, to, to nie ma naszego, po nas nie jest przy wejściu.
Jest tu. To jest nowy domek już.
A.
E, to dobre, Krystian.
Czyli to jest ten żółty?
Bardzo dobre jedzonko robią. Tam mamy już Poleski Park. Widzicie te wszystkie drzewa. Tu nawet ten e, bagienne jeziorko widać. Kochani, zaczynamy. Kopiuję link bez napisu. Dobra, kopiuj. Oj, oj, oj. Klej. Start. I pierwsza nagroda. Marlena Kosznik. Biorę udział w rozdaniu. Moje pytanie brzmi, czy masz rodzeństwo? E, od razu mogę odpowiedzieć, tak, mam rodzeństwo, mam starszą siostrę. Dobra, widzę się. Oj, oj, już pokazuję się, tu jestem. Wygrywasz nagrodę numer jeden. Wszelkie hałasy to oczywiście wiecie, że to Wojciech. Dobra. I druga osoba.
Angelika, gdybyś mogła cofnąć się w czasie na koncert jakiego nieżyjącego lub nieaktywnego muzycznie wykonawcy zespołu najchętniej byś poszła? Oj, to to już trudne pytanie. I Angelika, dobra, jestem, jestem tutaj. Uj. Więc moi kochani, tak, szafa otwarta, bo Wojtek otwiera. Yy, gratuluję dwóm osobom, które wygrały. Dziewczyny, gratuluję Wam. I czekam na informacje na temat adresu, żebym mogła wysłać. Yy, no tak, przypuśćmy, nie wiem, no do, do środy, żeby to też za długo nie trwało, żebym ja szybko mogła Wam wysłać paczuszki. Yy, I, i, i nie wiem, na maila albo na Instagram. Mail mój podany jest pod filmem, również Instagram, więc czekam na Wasze informacje i do zobaczenia na następnym filmie. Pa!